Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj sobotę, 5 kwietnia. Posłuchajcie fragmentu z księgi proroka Jeremiasza. Pan mnie pouczył i dowiedziałem się. Wtedy przejrzałem ich postępki. Ja zaś jak baranek oswojony, którego prowadzą na rzeź, nie wiedziałem, że powzięli przeciw mnie zgubny plan. Zniszczmy drzewo wraz z jego mocą. Zgładźmy go z ziemi żyjących, a jego imię niech już nikt nie wspomina. Lecz Pan zastępów jest sprawiedliwym sędzią. Bada sumienie i serce. Chciałbym zobaczyć Twoją zemstę nad nimi, albowiem Tobie powierzam swoją sprawę. Dzisiaj moją uwagę w tym fragmencie zwraca zwrot potulny baranek. Czasami możemy sobie wyobrażać Jezusa jako osobnika, który jest zrezygnowanym, potulnie godzącym się na wszystko, co ma go spotkać, przyjmującym bezwiednie, bezkrytycznie całe to nieszczęście. Tymczasem tak naprawdę Jezus nie jest jakimś ciapowatym osobnikiem, który bezwiednie godzi się na wszystko, ale w tym, że Jezus daje się nam poprowadzić na mękę, daje się poprowadzić na krzyż, jest jego bardzo świadomy, bardzo dojrzały i bardzo głęboki wybór. Wybór zbawienia, wybór miłości. W tym jest bardzo dużo mocy, w tym jest bardzo dużo odwagi, męstwa i zaufania do Pana Boga. Więc trzeba być bardzo ostrożnym, kiedy się czyta ten dzisiejszy fragment, aby uczciwie zrozumieć ten zwrot, bo za nim się kryje Jezus i Jego wielka moc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia, szczęść Boże.